Generał Wiesław Kukuła powiedział, że być może jesteśmy tym pokoleniem, które stanie z bronią w ręku. A na to zareagował Leszek Miller, który powiedział: panu Kukule wszystko się pomyliło. Powinien informować obywateli, że jesteśmy tak przygotowani, że nikt nie jest w stanie nas zaatakować. Można powiedzieć, że jeden bredzi, a drugi namawia do kłamstwa. Ponieważ no jak możemy być tak przygotowani, że nikt nas nie jest w stanie zaatakować, kiedy nie mamy broni strategicznej? No to przecież jasne, że wcale nie jesteśmy tacy dobrze przygotowani. No i nie możemy być tak dobrze przygotowani po prostu a priori, ponieważ nie mamy broni strategicznej. Natomiast generał Wiesław Kukula po prostu wpisał się w tą grupę ludzi, którzy nas wpychają do wojny. Na szczęście poza Leszkiem Millerem bardzo dużo osób i dużo środowisk, zarówno z lewej strony, jak i z prawej strony, oponowało generałowi Kukule i uważało, że tego rodzaju wystąpienie jest niedopuszczalne. Niedopuszczalne. Nie zawsze wspominali o tym, że to jest nawoływanie do wojny, ponieważ mieli pewne obawy. Natomiast jest to nawoływanie do wojny i na szczęście wiele osób i wiele środowisk buntuje się przeciwko takiemu stanowi rzeczy. A tak na marginesie, cały czas mówimy o przygotowaniach do wojny, do wzmocnienia armii i tak dalej. Ale dlaczego nie ma akcji dyplomatycznej? Czy Polska wysunęła jakieś propozycje rozmów pomiędzy Rosją a Ukrainą? Czy Polska prowadzi jakieś rozmowy z Rosją, żeby się zabezpieczyć? Nie. To w ogóle jest wykluczone. To ma być decydowane ponad naszymi głowami. A przecież Donald Trump, który prawdopodobnie zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych, spotkał się niedawno z Żeleńskim w Stanach Zjednoczonych i powiedział w ten sposób: ja mam bardzo dobre relacje z Putinem, i to powiedział przy Żeleńskim, i mam też bardzo dobre relacje z Żeleńskim. I uważam, że ta wojna będzie zakończona i że zakończymy tą wojnę. No oczywiście Polska nie jest w mocy zakończyć tą wojnę. Nie ma takiej potęgi i takich wpływów, ale przecież możemy być w dobrych relacjach z Putinem i w dobrych relacjach z Żeleńskim. No chyba lepiej być w dobrych relacjach niż w relacjach wrogich. Nie wiem, czy to jest niemożliwe, czy to są jakieś moje fantasmagorie. No mi się wydaje, że zawsze lepszy jest pokój niż wojna.